Siemaneczko widzowie, witam was bardzo serdecznie. Jestem X dwanaście X i witam was w unboxingu. Tak, zunboxingujemy sobie moją nową klawiaturę od firmy Hama. Hama, Hama uRAGE EXODUS, tak, jak dobrze pamiętam. E, przepraszam was za to, że muszę trzymać teraz e, mój aparat w ręce, ponieważ no nie mogłem znaleźć jakiegoś dobrego punktu, żeby kamerować, więc będę to e, robił tak, tak wiecie, trochę trzymał, trochę nie. E, więc tak, połóżmy sobie może tutaj kamerę. Na razie, o. Ja i może wam jeszcze pokażę, bo kupiłem klawiaturę w MediaMarkt, jakby ktoś chciał wiedzieć. To jest nawet jeszcze oryginalnie właśnie zapakowana. Tak, bardzo fajnie. Trzeba to zaraz zdjąć. Mhm. I ogólnie ten dzień wczorajszy miałem masakryczny, chciałem to wczoraj nagrać już unboxing, no ale nie wyszło. Nie będę wam o tym może opowiadał, powiem to może na filmie. Jeszcze sobie przy okazji, jak byłem po tą klawiaturę, tam w innych sklepach jeszcze na ciuchy patrzyliśmy, tam ja byłem z mamą, a sobie zakupiłem od takiego pendrive'a jeszcze od Toshiby. Toshiba osiem gigabajtów, taki niebieski, bo mi jakiś był potrzebny. Więc ja tutaj położę teraz ten aparat i najpierw wezmę, zdejmę te czerwone paski. Czekajcie. Weźmy to sobie, odetnijmy, jebać to. Aha. Wezmę to wszystko, zdejmę. Pach. I to wyrąbiemy tam. No i tak wygląda same pudełko. Będę tak zjeżdżał obiektywem w tą i w tą. Będę bardziej tak trzymał, żeby to słońce mi tak mocno nie padało. Czekajcie. Podniosę to. No, klawiatura tak się mniej więcej prezentuje na pudełku. Zaraz ją sobie otworzymy, zobaczymy, co tu mamy. Jeszcze zobaczmy, co my tu mamy. Jakieś informacje o samej klawiaturze. Że niby bardzo precyzyjne przyciski, coś tam, coś tam. No. Może tutaj wam przeczytam, bo tu mamy coś po polsku. Chociaż nie tam. Ja wam zaraz opowiem. Otwórzmy ją sobie i zobaczmy, co tam kryje w środku się. Mhm. O nie, czy, przepraszam, że muszę tak to stawiać, no ale... No ale, no ale. Jedną ręką chyba nie otworzę. Zbytnio. Jak to się otwiera? Czekajcie, bo nie mam doświadczenia. O kurde, rozerwałem. Ajajaj. Dobrze. A więc yy, po otwarciu oczywiście mamy jakąś taką, takie zabezpieczenie, takie coś, no. Jak zazwyczaj na to przystoi. Tu jest nasza klawiatura już ogólnie, ale nią zajmiemy się za chwilę. Odłóżmy ją sobie o tam, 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 o no, na tym burdel nie patrzcie. No i co my tutaj jeszcze mamy?
Tu mamy w woreczku, aha, zamienne przyciski, ponieważ y, tutaj za chwilę zobaczycie, że przyciski W S A D oraz te kierunkowe są no niebieskie, są kolorowe, tak jak mogliście zauważyć na pudełku. Więc tutaj możemy je sobie wymienić na czarne, jak ktoś chce. No nawet fajnie, ja raczej nie będę wymieniał. No i tu mamy jakąś instrukcję, jakieś coś tam, ostrzeżenie, żeby nie rzucać klawiaturą o podłogę, żeby dzieci tego nie lizały i takie, wiecie, <laughs> pierdółki. W pudełku raczej już nic nie ma, więc sobie je wywalmy. I przejdźmy do klawiatury. Czekajcie. Ach, zaraz mi spadnie i będzie dupa. Ogólnie kupiłem ją w MediaMarkt za osiemdziesiąt dziewięć złotych. O, czekajcie, muszę to wyjąć. Ach. Ach, kurde. Dawaj, wyłaź. Ciebie bokci. Weźmy to sobie, wywalmy. No i mamy naszą klawiaturkę. O nie. Tak ona wygląda. Wygląda lepiej niż teraz wy ją widzicie, ponieważ ten mój aparat ma taką zajebistą jakość. Ogólnie tutaj jakaś jeszcze folia. W ogóle. Weźmy to tam na bok. No i możecie sobie teraz porównać ją z moją starą klawiaturą. To jest moja stara klawa. A to jest moja nowa klawa. Oczywiście co my tutaj może mamy, trochę wam może o niej opowiem. Czekajcie, wezmę tak, żeby się trochę ściemniło. Tutaj jak widzicie mamy taki bardzo ciekawy kształt. I tutaj są takie, takie gumowe jakby takie elementy trochę. Takie, żeby nam się ręka po prostu nie ślizgała, żeby lepiej leżała na klawiaturze. Tu mamy takie coś, to za chwilę zobaczycie, bo ją podłączę. I sami zobaczycie, jak to wygląda. Tu jak tak jak mówiłem, kolorowe przyciski. Naprawdę klawiatura taka w pierwszym dotyku jest naprawdę cicha. No przepraszam, coś mi, coś mi ścięło, ponieważ ja kliknąłem na mojej klawiaturze, no i Audacity mi się wyłączyło. Więc bardzo was za to przepraszam, już jestem z powrotem, tak? Pewnie dla was była to sekunda. No i tak, mamy tutaj tę nasz, naszą klawiaturę, bardzo fajną. Ogólnie pokażę ją jeszcze od spodu. Czekajcie, popatrzcie sobie na mój burdel w tym czasie. Aha, tak ją sobie złapię. O, jak widzicie, mamy tutaj oczywiście takie coś, żeby klawiatura była wyżej. <laughs> Nie pamiętam, jak to się nazywa. I tutaj takie ślizgacze, znaczy nie ślizgacze, tylko antypoślizgowe właśnie. Więc tu jest gumowe, a tutaj jak widzę właśnie to nie jest gumowe, nic. Jest plastik. Czekajcie, położę. I mamy tutaj, o, dwa tryby, że możemy sobie na bardzo wysoko ustawić. Na średnio, bądź w ogóle bez. Ja raczej będę miał bez, albo na średnim jak już. Więc to naprawdę bardzo fajnie wygląda. Tutaj jeszcze coś mamy.
Mam też jakąś taką podpórkę pod, pod to, żeby się lepiej pisało pewnie. Ja raczej tego nie będę używał, jak już to, to tutaj mówię. Więc obróćmy ją sobie z powrotem. Tak, więc tak się prezentuje ta klawiatura. I ogólnie przepraszam was, że ten unboxing jest taki trochę chaotyczny. Naprawdę, u mnie był przed chwilą kominiarz, więc wiecie. <laughs> Stres, bo prawie, prawie spadł z dachu przeze mnie, ale spoko. Więc ja wam jeszcze może pokażę ją zaraz, jak będzie podłączona. Witajcie ponownie, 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 witajcie, tak. Już mam podłączoną naszą klawiaturę, jak widzicie się świeci diodka. No i tak naprawdę nic się tak zbytnio nie różni. Oprócz tego, że... Czekajcie, patrzcie co tu mam. Patrzcie co tu mam. Pach. Bam, bam. Diody, tak, fajnie, ma podświetlenie na niebiesko. Naprawdę fajnie to wygląda. Czekajcie, może wam to jakoś tak pokażę. Że zbytnio dużo nie tak nie zobaczycie w ten sposób. No ale myślę, że nawet może być. Naprawdę, no super ona wygląda. Jeszcze możecie sobie zobaczyć jakieś inne unboxingi, jak chcecie. Mówiłem, że mój nie jest najlepszej jakości, ale myślę, że nawet fajnie wyszło. Patrzcie, jak tu ładnie świeci na niebiesko. Mogę to jeszcze tak pokazać, o. Naprawdę spoko to tutaj wygląda. Szkoda, że tylko te przyciski nie są podświetlane, te wsad i ten, to by naprawdę super jeszcze wyglądało. No ale wiadomo, nie wszystko się zawsze dostaje. Więc ja już będę z wami się żegnał w tym unboxingu. Mam nadzieję, że on wam się spodobał. No to oceniajcie sami i piszcie, czy naprawdę fajna jest ta klawiatura. Dla mnie jest ona no, naprawdę super. Yy, w połączeniu z tą moją nową myszką, która tam leży, no to będzie epickie. Tylko chciałem ten niebieski, ten czerwony model, ale akurat nie było. Więc do widzenia, cześć, trzymajcie się.